Cześć, witajcie w Instaporadniku. Dzisiaj opowiem Wam o trzech błędach personal brandingu. Budowanie marki osobistej jest procesem długotrwałym. Istnieje jednak wiele czynników i zachowań, które w szybki sposób mogą zepsuć Twoją reputację. A wieloletnia praca i wysiłek włożony w budowanie marki osobistej w jednej chwili może leknąć w gruzach. Dlatego kreując swój wizerunek pamiętaj, aby unikać tych trzech błędów. Błędne reakcje na opinie i hejt. Internet jest bezlitosny i założę się, że chociaż raz miałeś styczność z nieodpowiednim zachowaniem wobec ciebie. Musisz mieć świadomość, że szybkie, nieprzemyślane reakcje na tego typu zdarzenia mogą źle wpłynąć na postrzeganie Twojej osoby. Zanim cokolwiek napiszesz, zastanów się nad tym kilka razy. Ochłoń i na spokojnie podejmij decyzję, co chcesz z tym zrobić i czy w ogóle warto jej zareagować. Jeśli w Twoją stronę pojawiają się regularne ataki od jakiejś osoby, nie daj się sprowokować i po prostu ją zablokuj. Eliminuj negatywne czynniki i energię z Twojego otoczenia. Brak określonego celu i konsekwencji. Tworząc treści na swoje social media, zastanów się, jaki cel Ci przyświeca. Aby go osiągnąć, konieczna jest systematyczność i konsekwencja. Utwórz plan działania i określ wszystkie kroki, jakie musisz wykonać, aby osiągnąć swój cel. Działania chaotyczne nie przyniosą Ci zamierzonych efektów. Brak przekonania do własnych treści. Jeśli nie wierzysz w słuszność swoich treści, to jak mają to zrobić Twoi obserwatorzy? Jeśli czujesz, że w jakiejś kwestii brakuje Ci kompetencji, zainwestuj w swój rozwój. W internecie jest mnóstwo szkoleń i materiałów edukacyjnych, płatnych lub darmowych. Wykorzystaj to. Przedstawiając swoje treści w sposób niepewny, obserwatorzy podważą Twoje kompetencje. Zaczną postrzegać Cię jako osobę niewiarygodną i mało autentyczną. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, a po więcej takich treści zasubskrybuj mój kanał.